Dla innych wszechświat to po prostu psychika. Twoje wewnętrzne mechanizmy, które filtrują rzeczywistość. I wtedy zdanie zaufaj wszechświatowi oznacza zaufaj sobie. Zaufaj swojemu procesowi. Zaufaj, że twoja intuicja wie, gdzie iść, zanim twój umysł to zrozumie. A jeszcze dla innych wszechświat to Bóg, świadomość, źródło, duch, który obserwuje i prowadzi. Nie musisz go rozumieć, żeby go czuć. Wystarczy otworzyć się na jego obecność i zobaczyć, że wszystko, co cię spotyka, ma sens. Jest też inne spojrzenie, takie, które łączy duchowość z psychologią. Wszechświat jest lustrem twojego wnętrza. Nie dlatego, że magicznie przyciąga, ale dlatego, że rzeczywistość działa tak jak ekran projekcyjny. To, co nosisz w sobie, staje się tym, co widzisz. Twoje przekonania, emocje i wzorce są jak filtry nakładane na świat.